I kilka ciekawostek odnośnie języka arabskiego. Przede wszystkim ma tylko trzy samogłoski. A, U, I. Więc na przykład Polska, Poland, mówi się tutaj Buland, dlatego że też nie mają głoski P, zamiast P wymieniają na B, O na U, no i brzmi Buland albo Bulanda. Jestem z Polski. Co jeszcze ciekawe, zamiast głoski trzy mają szy. Chcesz kupić cheeseburgera, no to mówisz cheeseburger. Zamiast V to F, na przykład jest Volvo, to jest Volvo. I takich wiele innych ciekawostek odnośnie tego języka. No osoby, które tutaj mają kłopot z mówieniem, może o ten element mają łatwiej, bo nie mają tych głosek wybuchowych tak dużo, ale na przykład mają trudniej z tak zwanym kamuflażem i slalomami. Dlatego, że podstawowych tych wyrazów, lematów w języku arabskim jest około dwadzieścia pięć tysięcy. Reszta, około dwa miliony, to są budowane wyrazy w oparciu na te pierwotne. W Polsce na przykład mamy ponad dwieście tysięcy unikatowych wyrazów. Więc jest z czego wybierać i na pewno to się przydaje, jeśli ktoś chce powiedzieć inne słowo zamiast tego, na którym będzie miał na przykład blok. No, ciekawy język, myślę.